Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Ministrze, wiceminister Sprawiedliwości Patryk Jaki. Skoro za słabo informujemy i być może nasi widzowie już usłyszeli, to poinformujmy od początku do końca. Na Rakowickiej nie ma już więzienia?
Jest przeniesiony areszt śledczy, ponieważ będzie Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L. No, fantastyczne dzieło. Od lat się mówiło, że powinniśmy zrobić to w tym miejscu, bo to jest prawdziwa Golgota Polski. Mówi się, że, że nawet kilka tysięcy polskich bohaterów tam umarło. To jest miejsce, gdzie mamy cele, gdzie siedział między innymi Witold Pilecki, bohaterowie Solidarności. No, cały panteon polskich, polskiego patriotyzmu. I wreszcie robimy tam muzeum, tak jak jest w większości, tak jak w większości państw Europy Wschodniej, gdzie więzienia, w których siedzieli bohaterowie tamtych państw, już dawno są zrobione, przerobione na, na, na muzea. W Polsce tylko jak zwykle mówiło się, a bo to żołnierze wyklęci, to nie wiadomo, czy to bohaterowie, czy wreszcie będziemy mieć jasność. I to muzeum będzie wyjątkowe, ono będzie dwa, trzy albo trzy razy większe nawet niż Muzeum Powstania Warszawskiego. Mamy, chcemy, aby było nowoczesne, aby to był jeden z głównych punktów turystycznych, wycieczek w ogóle do Polski. W taki sposób, aby pokazać, jak trudna, jak ciężka była nasza historia, ale też jak wiele mieliśmy odważnych e, osób, odważnych, e, odważnych ludzi, tą taką naj, na, najwspanialszą tkankę narodu polskiego.
I dziś rozstrzygnięcie konkursu, tak?
Architektonicznego dzisiaj rozstrzygnięcie o godzinie dziesiątej. Dzisiaj jest otwarcie kopert. No, sami jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądało, ale warto zobaczyć tę koncepcję.
Panie ministrze, ile osób było przetrzymywanych na Rakowieckiej ostatnimi czasy? Nie nawiązuję ani do żołnierzy wyklętych.
No z tysiąc. Około, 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 około tysiąca.
I co z tymi osadzonymi?
No, mamy rezerwy, to znaczy znaleźli się w innych miejscach, w innych zakładach karnych w Warszawie i w okolicach Warszawy.
Szok, niedowierzanie aż.
No, ja wiem, że wiele lat się mówiło, że trzeba to zrobić, a nikt tego nie zrobił. Prezydent Komorowski przez całą swoją kadencję obiecywał, że trzeba to zrobić. Nikt nie miał odwagi tego zrobić, a my mamy, ponieważ uważamy, że przy, przywracanie pamięci o żołnierzach wyklętych to jest nasz obowiązek. Nasz obowiązek, szczególnie młodego pokolenia.
Tymczasowo osadzeni w aresztach na terenie Polski. To jest problem, który, z którym państwo polskie boryka się od lat. Są skargi na przewlekłość postępowań, są skargi na to, że przetrzymywani w aresztach śledczych są zbyt długo. Później ten areszt śledczy niejednokrotnie przewyższa sam zasądzony wyrok sądowy.
No ale to staramy się już poprawić wymiar sprawiedliwości, aby w tym zakresie działał lepiej. Już działa trochę lepiej niż wiele lat wcześniej. No ale to jest skomplikowany problem. To jest też problem przewlekłości postępowań w całym wymiarze sprawiedliwości. Zmieniamy to na lepsze. Mam nadzieję, że w przeciągu kilku lat będziemy Państwu w stanie pokazać lepsze dane.
Nosicie się z zamiarem jako przedstawiciele wymiaru sprawiedliwości, Ministerstwa Sprawiedliwości, z prowadzeniem prywatnych więzień?
Akurat wróciłem miesiąc temu z, ze Stanów Zjednoczonych, gdzie specjalnie obserwowałem, jak wyglądają prywatne więzienia. Właśnie pod kątem ewentualnej, pod kątem reformy, którą w tej chwili prowadzę z woli pana ministra Zbigniewa Ziobro nad Polską Służbą Więzienną. Właśnie wprowadziliśmy ustawę modernizacyjną, pierwszą po osiemdziesiątym dziewiątym roku dla służby więziennej i analizujemy ten, analizujemy również możliwość wprowadzenia prywatnych więzień. Aczkolwiek powiem, że na razie widzę więcej wad niż zalet. Jak obserwowałem te więzienia w Stanach Zjednoczonych, to musimy pamiętać o tym, że dla nas Największym, najważniejszym wymiarem jest jednak zapewnienie bezpieczeństwa. U nas służba więzienna jest też o tyle inna, że jest elementem komplementarnym polskiego systemu bezpieczeństwa. Jest trzecią umundurowaną służbą, formacją, która jest w pełni mobilizowana na wypadek wojny.
Formacją. Mhm.
To jest całkowicie co innego niż na przykład służba ucywilniona, służba więzienna w Stanach Zjednoczonych, dlatego nie da się tak łatwo porównać tych systemów.
Mam świadomość tego, że dane być może są zbyt szczegółowe albo nazbyt szczegółowe, ale tak mniej więcej. Ile miejsc w zakładach karnych zajmują alimenciarze?
No to w tej chwili trudno mi podać, ale na pewno nie jest to jakaś wielka liczba, jeżeli mówimy o osobach, którzy, które popełniły przestępstwo niepłacenia alimentów i znajdują się w zakładach karnych. To musiałaby być naprawdę wyjątkowa, wyjątkowy przypadek bądź połączenie z jakimiś innymi przestępstwami.
A kiedy mówimy o przestępstwie w kategorii niepłacenia alimentów? Jak się nie płaci trzy miesiące, sześć miesięcy, miesiąc, rok, dwa lata, trzy lata, jak to jest?
Właśnie problem... No właśnie, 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 właśnie do tej, do, do tej pory był bardzo duży bałagan i w doktrynie, i w przepisach, ale my tutaj robimy całe szczęście porządek. To znaczy nowelizujemy kodeks karny w tym zakresie. To, to jest słynny bodajże artykuł dwieście dziewiąty mówiący o tej uporczywości. E, to znaczy do tej pory było tak, że jeżeli nie udowodniono uporczywości w niepłaceniu alimentów, to jest przypadek między innymi słynnego, jak sądzę, słynnego lidera K O D, to znaczy, że wystarczy, że od czasu do czasu płacił jakąś tam część, to to już wtedy nie ma przesłanki tej uporczywości i jakby jest...
No tak, ale jak od czasu do czasu płacił tylko część, a zasądzone alimenty to jest dwa tysiące sto złotych.
Mhm, mhm.
I uzbierało się około dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. A to już z odsetkami.
No to państwo do tej pory...
Skupmy się, skupmy się na tej głównej, z tego co pamiętam, tak mniej więcej.
Mhm, mhm.
siedemdziesiąt tysięcy fundusz alimentacyjny i bodajże dziewięćdziesiąt tysięcy same dzieci, bądź odwrotnie.
Mhm, mhm, mhm.
To jest sto sześćdziesiąt tysięcy. Czyli ile miesięcy te alimenty nie były płacone?
No to rzeczywiście bardzo, bardzo długo, ale mówię, z punktu widzenia państwa do tej pory było tak, że jeżeli mówimy o tym konkretnym przykładzie, to państwo nie reagowało. A dlatego my to zmieniamy. My mówimy, że nie, że tym razem, jeżeli dojdzie do takie, takiego zachowania, to niewykluczony będzie dozór elektroniczny, a w ostateczności nawet a w ostateczności nawet więzienie. My musimy z tym walczyć. Ja chcę panu powiedzieć, że tu mogę podać konkretne dane. Więźniowie mają dwa miliardy zadłużenia, z czego zdecydowana większość to są alimenty. Czyli to cierpią na tym rodziny, cierpią na tym, cierpią na tym dzieci. Musimy coś, musimy coś z tym...
Cierpią na tym gminy, fundusz alimentacyjny.
I wszyscy na tym cierpimy. Polska w ogóle należy, jak przyjrzeć się, Polska w ogóle należy do państw, gdzie jakby alimenty to przestępstwo niepłacenia, nie, niepłacenia alimentów, to tak się wszyscy machają na to ręką i dlatego mamy...
No bo nikt do tego nie podchodzi w kategorii przestępstwa, panie ministrze.
I dlatego, tak, i, i, ale, ale też jest taki pewien problem u nas, że to wszyscy, a co to, co to za przestępstwo, prawda? I, i w związku z tym mamy jedną z najgorszych statystyk nie, niealimentacji w całej Unii Europejskiej, dlatego Ministerstwo Sprawiedliwości tutaj podejmuje, podejmie również twardą walkę z tym zjawiskiem dla dobra polskich rodzin.
No, wszelkie inicjatywy przez was podejmowane są określane w sposób prosty, chociażby niezależność sądów staje się iluzoryczna.
No, no to jest oczywiście, to jest oczywiście jakieś takie polityczne sformułowania. Natomiast no, ja chcę powiedzieć tak, że no, ludzie nas wybrali między innymi po to, czy nawet głównie po to, żebyśmy zmienili wymiar sprawiedliwości. No to, że trzeba zreformować sądownictwo, mówi się o tym od lat. Tylko zawsze było tak, że wszystkie tam obszary państwa zostały w jakiś sposób ruszone. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku, a sądownictwo nie. A, bo tutaj się nie dało, bo, nie, bo nikt nie miał odwagi. A mamy wreszcie odwagę, dlatego będzie gruntowna reforma sądownictwa. Będziemy walczyli z plagą przewlekłości, będziemy walczyli z plagą, no, przecież to nie jest żadna tajemnica, że w polskim sądzie na, na, no nawet na, w, w najprostszych sprawach można czekać pięć lat czy tam siedem lat na sprawiedliwość. Przecież to jest, to jest skandal, to osłabia polskie państwo. To na wszystkim podmywa grunt. Przez to też procesy, przez to, że firmy yy, czy nasza gospodarka nie może się tak prężnie rozwijać, jakby mogła się rozwijać. Właśnie przez to sądownictwo.
Jeden z tabloidów dziś publikuje artykuł, bodajże trzydziestosiedmioletnia pani sędzia jest już w stanie spoczynku, już pobiera godną emeryturę.
No to, to jest kolejna patologia systemu, do której trzeba podejść, do, do, do której będziemy musieli podejść.
No ale jaka tu patologia? Być może rzeczywiście zasłużenie przeszła w ten stan spoczynku.
No jak, jak my będziemy uważali, że trzydziestosiedmioletnie osoby mogą, e, powinny iść na emeryturę, które są tak naprawdę w sile wieku, dopiero zdobyły doświadczenie, to jest też problem z polskiego państwa. No rozumiem, to, jest, to, to są kwestie nabyte. My na razie w to, my na razie nie będziemy w to wchodzili, natomiast największym są dwa największe problemy sądownictwa. Pierwszy to jest przewlekłość, a drugi to jest jakość orzecznictwa. I, i z jednym, i z drugim problemem staramy się, staramy się walczyć.
To skupmy się na przewlekłości. Nie obawia się pan, że jako wiceminister sprawiedliwości napotka się pan z inicjatywą sędziów, którzy widząc, co próbuje pan zrobić, czy w ogóle resort, co próbuje zrobić, że podejmą chociażby taką formę strajku, który zwie się powszechnie strajkiem włoskim.
Znaczy, złośliwi mogliby powiedzieć, że on już trwa od lat w, w polskich sądach. Były sprawy, które to też niektóre tabloidy opisywały, że które toczyły się gdzieś tam po, po piętnaście lat. Dlatego można było powiedzieć też żartobliwie, że nie mamy nic do stracenia. Po prostu
A jeśli chodzi o liczbę sędziów, rozumiem, że jest ona wystarczająca na bez mała trzydzieści osiem milionów mieszkańców.
proszę sobie wyobrazić, bo to w ogóle ja byłem zszokowany, jak w ogóle zobaczyłem te statystyki. My mamy w Polsce około jedenaście tysięcy sędziów. To jest naprawdę dużo, jeżeli chodzi, jeżeli w przeliczeniu na liczbę mieszkańców w skali Unii Europejskiej, ale z tego około czterech tysięcy sędziów, czterech tysięcy na jedenaście, pełni jakieś funkcje i w związku z tym nie może się skoncentrować na orzecznictwie. To jest patologia tego systemu i my z tym będziemy walczyć. Ale większą patologią jest to, że nawet jeżeli złapie się jakiegoś skorumpowanego sędziego, bądź sędziego, który no widać, że zachowywał się tak jak sędzia Milewski, czyli był na telefon dla, dla polityków, no, zhańbił swój zawód, to yy, palestra nie potrafiła sobie z nim poradzić. Znaczy sądownictwo nie potrafiło takich sędziów usuwać. My, myśmy policzyli, że w przeciągu yy, kilku lat, mimo wielkich skandali związanych z sędziami, pijanymi sędziami, sędziami, którzy zachowywali się w sposób skandaliczny, yy, sędziowie potrafili wydalić z zawodu może sześciu, siedmiu sędziów i to się zmieni. Powołujemy specjalną izbę dyscyplinarną, niezależną od sędziów, która, mm, która sprawi, że wreszcie ten zawód, w tym zawodzie będziemy potrafili oddzielić ziarno od plew.
No to błyskawicznie od razu. Sędzia Irena Kamińska twierdzi wprost, że wasze pomysły są pomysłami enigmatycznymi i od razu orzeka, że są niekonstytucyjne.
A no to tak, nie widziała pomysłu, że są niekonstytucyjne. To jest ta pani sędzia, co mówiła o nadzwyczajnej kaście, kaście ludzi, jeżeli mnie pamięć nie myli. No właśnie, myśmy, ten kongres sędziów był bardzo przydatny dla wszystkich obywateli, bo zobaczył, jak wygląda elita sędziowska. No jeden pan sędzia coś opowiadał o kocie pana prezesa, to też pokazuje stan ich umysłu, prawda? A, a, a druga pani sędzia mówi, że oni są nadzwyczajną kastą ludzi. I to musi się skończyć. Władza sądownicza to jest, tak jak każda inna władza, to jest usługa dla obywatela. I sędziowie tak powinni traktować swój zawód. Oni mają służyć obywatelom, a nie uważać siebie za nadzwyczajną kastę ludzi, kastę ludzi, gdzie mogą robić, co im się tylko żywnie podoba. Byłem, jak wspomniałem, byłem w Stanach Zjednoczonych, gdzie sędziowie są wybierani w wyborach raz na cztery lata, ponieważ tam wychodzą z założenia, że no, yy, nigdy nie jest dobrze, kiedy otrzymuje się jakieś stanowisko raz na zawsze i, i, i to stanowisko i człowiek uważa, że z tego stanowiska jest nieusuwalny. Yy, I my też myślimy o podobnych...
I instytucja sędziego pokoju wam się marzy.
Tak, i my też myślimy o podobnych rozwiązaniach. Co prawda ze względu na konstytucję nie możemy ich od razu wprowadzić, ale chcemy powołać specjalną komisję w Sejmie, która sprawiłaby, że chociażby część sędziów byłaby wybierana w powszechnych wyborach, bo wtedy sędzia będzie wiedział, że raz na jakiś czas będzie oceniany przez ludzi, a nie tak jak teraz, wydaje mu się, że jest bezkarny.
A propos marzeń, czy też bardziej sfery przypuszczeń, nie obawia się pan, że tak, resort sprawiedliwości będzie swoje, sędziowie będą swoje i sądy będą swoje A ludzie będą jednak stali na stanowisku, że sąd, sądem a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
Czy, bo to jest największy w ogóle problem sądownictwa. Wie pan, jaki jest największy problem sądownictwa? Taki, że ludzie mówią, że nie ma tam sprawiedliwości. I my musimy to zmienić. Jesteśmy zdeterminowani. Jestem przekonany, że środowisko sędziowskie będzie stawało na głowie, żeby nam przeszkodzić. Ale to jest nasze wielkie zobowiązanie wobec państwa. I chcę panu powiedzieć, że niedawny przykład sądu apelacyjnego w Krakowie. Okazało się gigantyczne złodziejstwo w tym sądzie. I co się okazuje? Elity prawnicze bronią tego sądu, bronią tych, bronią stanowiska K R S, mówi, że to jest w ogóle skandal, że my się w to, że my się...
Wróciliście też do sprawy Sądu Najwyższego
Tak, no my chcemy zreformować system od podstaw. W taki sposób, aby...
i zarzutów korupcyjnych, które również i tam się pojawiały.
Owszem. I zawsze było tak, że sędziowie byli, i zawsze było tak, że sędziowie byli bezkarni. Dlatego to się skończy, bo, już, bo to nie będzie tak, że sędziowie sami będą oceniać sędziów. Teraz powstanie już niezależna izba, która jak zobaczy, że dochodzi do, taki, do takich skandali, to będzie łatwo mogła sędziego yy, usunąć z zawodu. Tak samo jak łatwo można usunąć polityka. Jak się nie będzie podobał Patryk Jaki, raz na cztery lata można go wymienić w wyborach. A jak sędzia będzie zachował się w tak skandaliczny sposób, e, jak opisujecie państwo wielokrotnie, to nic mu nie można zrobić. To musi się skończyć, nie może tak być. I teraz jak widzimy przykład tego sądu apelacyjnego w Krakowie, jak widzimy przykład tego sądu apelacyjnego w Krakowie, tej gigantycznej korupcji i, yy, i wyłudzania pieniędzy, to już wiemy, dlaczego niektóre elity prawnicze były przeciwne oświadczeniom majątkowym sędziom, sędziów.
I musimy kończyć. Wiceminister Sprawiedliwości Patryk Jaki był gościem poranka.
Tak, dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia życzę. Kwadrans po dziesiątej. Widzimy się ponownie.